Wybór obsady to nie jest proste zadanie. Czasami casting udaje się perfekcyjnie i widzowie nie są w stanie wyobrazić sobie kogokolwiek innego w roli ulubionej postaci. Ale bywa i tak, że coś nie pasuje. Często nie do końca z winy samych twórców, ponieważ aktor, którego wytypowali do swojego filmu, zwyczajnie odmawia i wtedy trzeba szukać innych rozwiązań. W tym materiale przedstawię wam kilku znanych i lubianych bohaterów, których pierwotnie mieli zagrać zupełnie inni aktorzy. Choć teraz aż trudno w to uwierzyć. Han Solo to bohater, od którego zaczęła się wielka kariera Harrisona Forda. Początkowo w ogóle nie był jednak brany pod uwagę w kontekście odegrania tej postaci. Reżyser George Lucas rozważał kilku aktorów, ale najpoważniejszym kandydatem do roli Hana Solo był Al Pacino.
Wow! Al Pacino!
Miał wówczas trzydzieści siedem lat i wyrobioną markę dzięki świetnym występom w Ojcu Chrzestnym, Serpico czy Pieskim Popołudniu. Lucas był nieznanym reżyserem i początkowo Pacino w ogóle nie chciał z nim rozmawiać. Zgodził się na spotkanie tylko dzięki protekcji Francisa Forda Coppoli. Ale zupełnie nie spodobał mu się scenariusz do Nowej Nadziei, więc odrzucił propozycję. Co ciekawe, pod uwagę brany był także Jack Nicholson. A skoro już jesteśmy przy Alu Pacino i Jacku Nicholsonie, to warto wspomnieć, że ich losy przecięły się także w kontekście innego filmu, wspomnianego przed chwilą Ojca Chrzestnego. Al Pacino znakomicie odegrał postać Michaela Corleone i trudno wyobrazić sobie w tej roli innego aktora, jednak pierwszym wyborem reżysera był właśnie Jack Nicholson. Aktor odrzucił tę propozycję z dwóch powodów. Po pierwsze, uważał, że rolę Michaela Corleone powinien zagrać aktor o włoskich korzeniach. Po drugie, wolał wystąpić w Chinatown w reżyserii Romana Polańskiego. Co ciekawe, także Robert De Niro nie był początkowo przymierzany do roli młodego Vito Corleone. Przyszedł na casting, starając się o rolę Sonny'ego, czyli porywczego, agresywnego i niezbyt bystrego brata Michaela. Zachowało się nawet krótkie nagranie z przesłuchania.
You take a gun, you shoot him right up against his fucking head. That's what you do. You get his, you get his brains all over your nice new Ivy League suit, Michael. That's what happens.
Ostatecznie w Sonny'ego wcielił się James Caan, natomiast De Niro, który zrobił na reżyserze duże wrażenie, otrzymał propozycję odegrania młodego, rozpoczynającego przestępczą działalność Vito Corleone. Saga Zmierzch kojarzy się przede wszystkim z jednym aktorem. Z Robertem Pattinsonem, który przez lata nie mógł się odkleić od postaci Edwarda Cullena i skojarzeń z kinem dla nastolatek. Zmierzch zapewnił mu sławę i przepustkę do wielkiej kariery, ale jednocześnie sprawił sporo problemów.
Problemy te mogły spotkać innego aktora, który był bardzo poważnie przymierzany do postaci Edwarda, czyli Henry'ego Cavilla. W dwa tysiące ósmym roku wyglądał tak i trzeba przyznać, że raczej pasowałby do stylistyki Zmierzchu. Pytanie, czy później otrzymałby rolę w Supermanie, Kryptonimie Uncle czy Wiedźminie. Daniel Craig dość mocno podzielił fanów Jamesa Bonda. Dla jednych to najlepszy agent zero zero siedem w historii, dla drugich pozbawiony gracji i elegancji brutal. Ale po abdykacji Pierce'a Brosnana Daniel Craig nie był pierwszym i oczywistym wyborem. Początkowo twórcy Casino Royale, czyli swego rodzaju rebootu marki, wytypowali Hugh Jackmana. Aktora, który faktycznie lepiej wpisuje się w klasyczne postrzeganie Jamesa Bonda. Wysoki, smukły, elegancki, przystojny brunet. Jackman odrzucił propozycję, ponieważ pracował wówczas nad kolejnym X-Menem, a dodatkowo przyjaciel odradził mu tę rolę, ponieważ mogłaby go zaszufladkować. Sam Jackman przyznał po latach, że żałuje swojej decyzji, ponieważ nowa wizja Bonda zaprezentowana w Casino Royale naprawdę mu się spodobała. Forrest Gump jest tylko jeden i jest nim Tom Hanks. Film okazał się być wielkim sukcesem, również komercyjnym. Hanks tak dobrze odnalazł się w roli niezbyt rozgarniętego Gumpa, że otrzymał za tę rolę Oscara. Ale mało brakowało, a historia potoczyłaby się zupełnie inaczej. Hanks nie był pierwszym wyborem reżysera. Ponoć nie był nawet drugim wyborem. Jako pierwszy propozycję otrzymał John Travolta, jednak nie zdecydował się jej przyjąć. Później twórcy zwrócili się do Billa Murraya i Chevy'ego Chase'a, ale ci również odmówili. Dopiero wtedy swoją szansę otrzymał Tom Hanks i znakomicie ją wykorzystał. Breaking Bad to bez wątpienia jeden z najlepszych, a na pewno najwyżej ocenianych seriali w historii. Była to także przełomowa produkcja w karierze Bryana Cranstona, który wcielił się w Waltera White'a. Historia jest świetna, jednak w dużej mierze to właśnie charyzmatyczny Cranston stoi za sukcesem Breaking Bad. Odpowiedzialna za projekt stacja A M C miała ponoć jasną wizję, kto powinien wcielić się w głównego bohatera. I wcale nie był to Bryan Cranston. Pierwszym wyborem twórców był Matthew Broderick, którego dziś znamy między innymi z Manchester by the Sea. Drugim John Cusack. Obaj aktorzy raczej nie grywali w produkcjach telewizyjnych, szczególnie tak długich, dlatego podziękowali za ofertę. W tej sytuacji los uśmiechnął się do Bryana Cranstona. I chyba wszyscy fani serialu zgodzą się, że dobrze się stało.
Jak Matrix, albo jak kto woli Matrix, to Neo. A jak Neo, to Keanu Reeves. Ale nie zawsze tak to miało wyglądać. Najpierw propozycję odegrania głównego bohatera otrzymał Will Smith. Nie przyjął jej, ponieważ zupełnie nie spodobała mu się wizja, którą przedstawili twórcy. Zaczęli opowiadać o kosmicznych efektach specjalnych, zwolnieniach czasu i najróżniejszych akrobacjach, a Smith nie zrozumiał, czym ten Matrix miałby właściwie być. Co ciekawe, później przyznał, że dobrze się stało, bo Keanu Reeves znakomicie odnalazł się w roli Neo. Smith mógł też zagrać w znakomitym Django Quentina Tarantino. Swego czasu pojawiły się nawet informacje, że sprawa jest już w zasadzie klepnięta. Aktorowi nie spodobał się jednak wydźwięk tego filmu, w pewnym sensie promującego brutalną zemstę jako sposób na rozwiązanie problemu. Dlatego w roli tytułowego Django wystąpił Jamie Foxx. Indiana Jones. Kolejna obok wspomnianego wcześniej Hana Solo postać kojarzona wyłącznie z Harrisonem Fordem. Bardzo, ale to bardzo niewiele brakowało, żeby historia potoczyła się inaczej. Twórcy Indiany Jonesa, czyli Steven Spielberg i George Lucas, wybrali do tej roli Toma Sellecka. I prawdopodobnie przyjąłby tę rolę, gdyby nie fakt, że wcześniej zdążył podpisać kontrakt na udział w serialu Magnum. Nie wyszedł na tym najgorzej, ponieważ Magnum było naprawdę wielkim sukcesem, jednak co Indiana Jones to Indiana Jones. Jeden z fanów, wykorzystując technikę deepfake, nałożył nawet twarz Sellecka na postać zagraną ostatecznie przez Harrisona Forda. I mimo że osobiście uwielbiam wersję Forda, to muszę przyznać, że rozumiem, dlaczego twórcy początkowo wybrali Sellecka. Maximus Decimus Meridius. Jedna z najbardziej pamiętnych kreacji Russella Crowe'a. Kiedy Crowe wcielił się w tytułowego gladiatora, był trzydziestosześcioletnim mężczyzną w sile wieku i naprawdę dobrze odnalazł się w roli żądnego zemsty rzymskiego generała. Jednak zanim reżyser Ridley Scott zgłosił się do Crowe'a, najpierw złożył propozycję Melowi Gibsonowi. Znany z Mad Maxa, Zabójczej Broni czy Bravehearta aktor odmówił, ponieważ uważał, że jest już nieco za stary do takiej roli. Miał wówczas czterdzieści cztery lata, więc delikatnie mówiąc nie był niesprawnym, zapuszczonym starcem, ale widocznie nie czuł się na siłach. Dziś nie sposób wyobrazić sobie kogoś innego w roli Daenerys Targaryen. Jednak to nie Emilia Clarke miała wcielić się w tę postać. Nie wszyscy wiedzą, że pierwsza wersja pilotażowego odcinka Gry o Tron wyglądała zupełnie inaczej. I że postać Daenerys odgrywała w nim Tamzin Merchant. Jak sama przyznała, zupełnie nie odnalazła się w tej roli, a i Gra o Tron jako historia niespecjalnie ją interesowała. Źle czuła się na planie i nie odpowiadały jej faktycznie trudne sceny z pierwszego odcinka. Ostatecznie obie strony doszły do porozumienia, że ciągnięcie tego na siłę nie ma sensu i Tamzin Merchant została zastąpiona przez Emilię Clarke.
My Heart Will Go On, Leonardo DiCaprio i Kate Winslet. To jest Titanic. Ale nie musiał tak wyglądać. Na casting zgłosił się także Matthew McConaughey, znany dziś z Interstellar, Wilka z Wall Street czy Prawnika z Lincolna. Świetny i przystojny aktor, ale w połowie lat dziewięćdziesiątych dopiero rozpoczynający poważną karierę. Na przesłuchaniu wypadł świetnie i jak sam przyznał, był przekonany, że dostanie tę rolę. James Cameron, czyli reżyser Titanica, także skłaniał się ku McConaughey'owi. Do czasu, kiedy na salę wszedł Leonardo DiCaprio. Aktor równie młody, ale nieco bardziej doświadczony i rozpoznawalny, a dodatkowo działający na kobiety bardziej magnetycznie. Podobno. A w Titanicu, czyli jakby nie patrzeć melodramacie, było to bardzo istotne. Dlatego Cameron postanowił zmienić zdanie i zaoferował tę rolę DiCaprio. Ale mało brakowało, a Leonardo romansowałby nie z Kate Winslet, a z inną aktorką. Pierwszym wyborem twórców była bowiem Claire Danes. Postanowiła jednak odmówić, ponieważ jak przyznała po latach, po prostu nie czuła tego filmu i obawiała się zaszufladkowania. Dzięki temu szansę otrzymała Kate Winslet i wykorzystała ją w stu procentach, zgarniając za swój występ nominację do Oscara. Dla większości widzów do dziś jest przede wszystkim Rose z Titanica. Oczywiście nie jesteśmy w stanie ocenić, jakim filmem byłby Forrest Gump z Travoltą czy Gwiezdne Wojny z Alem Pacino, ale wydaje się, że akurat w tych przypadkach, które przed chwilą omówiłem, dobrze się stało, że doszło do nieplanowanych roszad w obsadzie. Dajcie znać, co wy sądzicie na ten temat i czy wolelibyście na przykład Hugh Granta w roli Bonda. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.